Cześć, witajcie. Dzisiaj specjalny odcinek, wyjątkowy odcinek, bo taki podsumowujący na sam początek, a na końcu będzie kolejny konkurs, drugi już na moim kanale. Także jeśli nie chcecie słuchać, nie chcecie się w sumie paru rzeczy dowiedzieć, paru rzeczy, z paru rzeczy się pośmiać, to zapraszam Was, kliknijcie w adnotację, która właśnie w tym momencie się pokazuje w filmiku i przerzuci Was do <laughs> konkursu, a my zaczynamy podsumowanie. Pamiętajcie o tym, żeby mieć włączone adnotacje. Tak jak wspomniałem, specjalny odcinek, ponieważ przygody z Wot <laughs> mają już sto części. No i zacznijmy takie podsumowanie, zacznijmy od takich małych sukcesów, bo wszystko małymi kroczkami pnie się w górę, więc w tym momencie mój kanał na YouTubie posiada dwieście sześćdziesiąt subskrybentów, to jest naprawdę sukces. Jak dla mnie to jest naprawdę sukces. Nigdy kręcąc przygody z Wot w pierwszych odcinkach nie myślałem, że będę miał aż dwieście sześćdziesiąt subskrypcji mojego kanału. Bardzo Wam za to dziękuję, naprawdę to doceniam. No i postaram się jeszcze bardziej i ciężej pracować nad tym kanałem, aby było nas jeszcze więcej. Kolejnym małym plusem, w sumie sporym plusem jest wyróżnienie w temacie rzut oka na społeczność kwiecień w tym roku. Zostałem wyróżniony razem z takim youtuberem jak V D R. Jest to naprawdę wielki sukces dostać się i zostać zauważonym przez Wargaming. Naprawdę to doceniam. Dziękuję bardzo. No i postaram się zawitać ponownie na rzut oka na społeczność. Może ktoś mnie zauważy. Kolejnym małym krokiem w przygodach z Wot był dosyć niedawno organizowany konkurs, w którym można było wygrać tysiąc dwieście golda z kodu bonusowego do C D Action.
Konkurs co prawda cieszył się dosyć małym zainteresowaniem, no ale e, zwycięzca mógł być niestety tylko jeden. E, gracz wygrał tysiąc dwieście golda, mam nadzieję, że mu to posłużyło. No, tak jak wspomniałem na początku, będzie także drugi konkurs, który w tym odcinku ogłoszę na końcu. Wspomniałem już o małych sukcesach, niestety wspomnę też o małych rozczarowaniach. Mówiłem o konkursie na Halloween, który zorganizowałem. Miałem z własnej kieszeni, kupiłem nagrodę dla pierwszego miejsca. Niestety nie stać mnie było, aby kupić nagrodę dla drugiego i trzeciego. No i tutaj małe rozczarowanie. Poprosiłem o pomoc Wargaming. Czy w sumie poprosiłem o pomoc? Zapytałem się, czy można by było zasponsorować jakąś drobną nagrodę dla drugiego i trzeciego miejsca, ponieważ sam nie jestem w stanie. Jeśli dostałbym odpowiedź negatywną, nie byłbym rozczarowany, po prostu Wargaming nie zgodziłoby się, ale niestety brak jakiejkolwiek reakcji, brak jakiekolwiek odz-, jakiegokolwiek odzewu ze strony War-, Wargamingu bardzo mnie rozczarowało. Niestety C M D Latina chyba raczej nie jest za bardzo rozmowna, co bardzo, bardzo mnie zasmuciło. Było o sukcesach, było o rozczarowaniach, także troszeczkę trzeba sobie powspominać. W tym momencie ukazuje wam się pierwszy odcinek przygody z Wot. Możecie kliknąć i <laughs> przeniesie was do pierwszego odcinka. Możecie zauważyć mój komentarz jeszcze nieobyty z mikrofonem, jeszcze brak kamery w przygodach z Wot. Typowy, typowy nubek. Jak sam oglądam, sam się śmieję. <laughs> No ale nic, rozwijam się w dalszym ciągu. Zobaczcie pierwszy odcinek, zobaczcie ostatni odcinek przygody z Wot. Rozwija się moje zdolności i obycie z mikrofonem. Rozwija się moje zdolności gry, tak, tak zwany skill w grze. Jakość na początku bardzo słaba, teraz bardzo dobra. Filmiki ukazują się już w jakości H D na moim kanale. Wszystko cały czas się rozwija. Mam nadzieję, że będę rozwijał się dalej i mam nadzieję, że wy razem ze mną będziecie się dalej rozwijać. Następnym, w trakcie nagrywania przygody z Wot oczywiście weszła kamera. Mogliście zauważyć mnie. Pojawiłem się ja, moje reakcje, <laughs> moje miny. I w sumie tak jakby troszeczkę bli- jestem bliżej was, patrząc się na was z, z waszego monitora.
W trakcie nagrywania przygody z Wot oczywiście e, narodził się pomysł nowej serii z grubego kalibru. E, nowa seria taka typowa e, do dyskusji, do komunikacji przerodziła się w jakiś taki, taką serię do modów. Kolejną dosyć nową serią jest seria Na tapecie, w której możecie zobaczyć moje spostrzeżenia, moje taktyki na wybraną mapę. Nie mówię, że są dobre, chociaż moim zdaniem są dobre, tak? Mówię też o złych taktykach, które moim zdaniem są złe. To są taktyki, które sam używam, to są taktyki, które występują na randomach. Oczywiście one się zmieniają i niektóre taktyki już są nieaktualne. No, ale większość jest jeszcze aktualna. Seria jest nowa, także yy, dopiero się rozwija, chyba dopiero jest czwarty odcinek. No i to wszystko w podsumowaniach. Dziękuję Wam <laughs> za obejrzenie tego podsumowania. Dziękuję Wam, że jesteście razem ze mną, że cały czas, tak jak wspominam, rozwijamy się. Wyrażam nadzieję, że będzie nas jeszcze więcej, że kanał będzie zyskiwał na popularności i że Wy się do tego przyczynicie, bo przyczyniacie się do produkcji właśnie odcinków Przygody z Wot. I to także nie ja, ale także i Wy występujecie w różnych odcinkach. To wasze bitwy, wasze powtórki występują właśnie w przygodach z Wot. No a teraz zapowiadany konkurs. Tak jak wspomniałem, zapowiadany konkurs jest to już drugi konkurs na moim kanale YouTube. No i tak, zasady konkursu. Stwórz mem internetowy w roli głównej z czołgiem, który ostatnio można było kupić po promocji, który sobie zakupiłem, czyli z moim nowym nabytkiem, Togiem dwójką. Chyba nie będę, <laughs> nie muszę wszystkim mówić, jak wygląda mem, ale gdyby ktoś nie wiedział, no to w tym momencie jest to taki przykładowy mem z esetką. I mem może być śmieszny, może wyrażać jakąś prawdę na temat Toga dwójki. Naprawdę wymyślajcie, przyjdzie do głowy. Jedno zgłoszenie na jednego gracza, pamiętajcie. No i zgłoszenia proszę przysyłać na adres mailowy, który w tym momencie ukazuje się na filmie lub który jest w opisie tego filmu na YouTubie. No i zgłoszenia można przysyłać do piątku dwudziestego dziewiątego listopada do godziny dwudziestej czwartej. Ogłoszenie wyników będzie w sobotę lub w niedzielę, czyli trzydziestego listopada lub pierwszego grudnia. A teraz przejdźmy do nagród.
Nagrody. Pierwsze miejsce. Kod bonusowy od Alienware. Jeden dzień premium, trzysta gold. Drugie miejsce. Kod bonusowy od Alienware. Jeden dzień premium, trzysta gold. Trzecie miejsce. Kod bonusowy od Alienware. Jeden dzień premium, trzysta gold. Jak wspomniałem w podsumowaniu, już nie pytałem się Wargaming o nagrody, bo i tak by mi nie odpisali, więc spędziłem ostatnio pięć godzin na odświeżaniu strony Alienware Arena. No i zyskałem trzy kody bonusowe na trzysta golda i jeden dzień premium, więc pierwsze, drugie i trzecie miejsce otrzyma tako, taką samą nagrodę, czyli właśnie ten kod bonusowy na jeden dzień premki, no i trzysta golda. Nie ma dużo pracy, a myślę, że nagroda jest bardzo zacna, także czekam na zgłoszenia. Do usłyszenia i do zobaczenia. Cześć!